Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak życie zwykłego człowieka może zmienić się tak radykalnie, że jego wpływ odczuwają miliony ludzi na całym świecie? Co sprawia, że ktoś z pokornej młodości na ulicach Buenos Aires staje się jedną z najbardziej wpływowych i współczujących postaci w Kościele katolickim? Zanim jednak rozpoczęła się jego niezwykła podróż, nastąpił kluczowy moment, który nie tylko zdefiniował jego przyszłość, ale także otworzył drogę do objawienia, które poruszyło serca milionów ludzi. Jak dzieciństwo w skromnym środowisku w Argentynie może łączyć się z prawdą o Jezusie, która rzuciłaby wyzwanie nawet najgłębszej wierze? Oto fascynująca historia Jorge Mario Bergoglia, człowieka, który stał się znany jako papież Franciszek. Jego życie to nie tylko historia wiary i oddania, ale także przemiany wewnętrznej i odkryć, które dotknęły ludzi na całym świecie. Urodzony 17 grudnia 1936 roku, Jorge był najstarszym z pięciorga dzieci. Wychował się w skromnej rodzinie w Buenos Aires. Jego ojciec, Mario, włoski imigrant, pracował w kolejnictwie, aby zapewnić rodzinie godne życie. Matka, Regina, oddana i pełna miłości kobieta, poświęciła się wychowaniu dzieci, wpajając im wartości takie jak wiara, szacunek i miłość do rodziny. Dzielnica, w której dorastał Jorge, była prawdziwym tyglem kulturowym, gdzie rodziny z różnych środowisk żyły obok siebie. Ta różnorodność dała mu unikalną perspektywę już w młodym wieku, ucząc go doceniania odmiennych tradycji i sposobów życia. Wpływ ten ukształtował jego zrozumienie człowieczeństwa i współczucia. Mimo głęboko katolickiej atmosfery rodzinnej, to właśnie wielokulturowe otoczenie zaszczepiło w nim empatię, która towarzyszyła mu przez całe życie. Podczas edukacji w katolickiej szkole prowadzonej przez Salezjanów, Jorge zdobył solidne podstawy religijne. Już jako młody chłopiec wykazywał nieugaszone pragnienie poznania i głęboką wrażliwość, która naturalnie skierowała go ku duchowości. Jego rodzice zauważyli jego zainteresowanie wiarą i zapisali go do lokalnej szkoły katolickiej, znanej z kładzenia nacisku na moralność i duchowość. Jorge wyróżniał się nie tylko w nauce, ale także swoją głęboką pasją do poznawania prawd wiary.
W miarę jak dorastał, coraz bardziej interesował się rolą Kościoła w życiu ludzi. Jednocześnie, jak większość chłopców, znajdował radość w codziennych aktywnościach, takich jak gra w piłkę nożną, co pozwalało mu zachować równowagę między życiem duchowym a młodzieńczym entuzjazmem. Jednak podczas gdy jego rówieśnicy marzyli o karierze sportowej czy sukcesie w rodzinnych biznesach, Jorge czuł w sobie inne powołanie, wewnętrzny głos, który prowadził go w kierunku duchowego posłannictwa. W wieku 21 lat Jorge przeszedł poważną operację płuc po ciężkiej infekcji, co zmusiło go do długiej rekonwalescencji. To doświadczenie, pełne refleksji nad kruchością życia, umocniło w nim poczucie powołania do służby Bogu. W końcu postanowił wstąpić do seminarium, co, choć wsparte przez ojca, spotkało się z mieszanymi uczuciami jego matki, marzącej o bardziej konwencjonalnej przyszłości dla syna. W 1958 roku wstąpił do Towarzystwa Jezusowego, jezuitów, przyjmując śluby ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Intensywne studia teologiczne i filozoficzne połączone z zaangażowaniem w służbę wspólnocie ukształtowały jego misję opartą na ewangelicznej trosce o potrzebujących. Jako jezuita Jorge Mario Bergoglio zyskał reputację lidera oddanego sprawiedliwości społecznej i moralnej integralności. W 1969 roku został wyświęcony na kapłana, a jego życie poświęcone było zarówno nauczaniu, jak i pracy duszpasterskiej. W 2013 roku osiągnął szczyt swojej duchowej podróży, zostając papieżem Franciszkiem, pierwszym jezuitą na tym stanowisku. Jego pontyfikat charakteryzuje się skromnością, zaangażowaniem w sprawy społeczne i dążeniem do reform, które mają na celu uczynienie Kościoła bardziej przejrzystym i inkluzywnym. Papież Franciszek, znany ze swojej pokory i oddania sprawom ludzi ubogich, stał się symbolem nadziei i przemiany dla wiernych na całym świecie. Jego przesłanie miłości, sprawiedliwości i współczucia inspiruje miliony, przypominając o głębokim sensie służby drugiemu człowiekowi. Trudne tematy, takie jak relacje między osobami tej samej płci, wzbudziły głęboki dyskurs w Kościele katolickim. Podejście papieża Franciszka, bardziej współczujące i inkluzywne, odzwierciedla przesłanie z listu do Galatów 3:28, które podkreśla równość wszystkich w Chrystusie, niezależnie od różnic.
Kolejnym innowacyjnym elementem jego pontyfikatu jest interpretacja piekła. Zamiast widzieć je jako miejsce wiecznej kary, Franciszek sugeruje, że może być ono postrzegane jako stan oddzielenia od Boga, w którym dusze niepokutujących przestają istnieć. Ta wizja, skoncentrowana na Bożym miłosierdziu, nawiązuje do przesłania Psalmu 103, 8 o Bożej miłości i współczuciu. Papież nie unika również współczesnych problemów społecznych, takich jak bezrobocie młodzieży czy samotność osób starszych, co odzwierciedla jego zaangażowanie w sprawiedliwość społeczną. W kwestii aborcji, którą określa jako grzech ciężki, Franciszek kładzie jednak nacisk na miłosierdzie i przebaczenie. W 2016 roku rozszerzył możliwość udzielania rozgrzeszenia w tym zakresie dla wszystkich kapłanów, co jest zgodne z przesłaniem z Ewangelii Łukasza 15:7, podkreślającym radość w niebie z nawrócenia grzesznika. Jego stanowcza opozycja wobec kary śmierci zasługuje na szczególną uwagę. Papież jasno stwierdził, że praktyka ta jest moralnie niedopuszczalna w każdych okolicznościach, co wynika z jego wiary w nienaruszalność życia ludzkiego, zgodnie z Księgą Rodzaju pierwszego rozdziału 27 wersetu, przypominającą, że człowiek został stworzony na obraz Boga. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów pontyfikatu Franciszka jest jego podejście do osoby Jezusa. Papież podkreśla praktyczne zrozumienie życia i misji Chrystusa, koncentrując się na jego działaniach na rzecz najuboższych i wykluczonych. Uzdrowienia chorych i pocieszanie strapionych, jak pokazuje Ewangelia Mateusza 25:40, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili, stają się dla współczesnych chrześcijan wzorem do naśladowania. Podsumowując, działania i przesłania papieża Franciszka nie tylko podważają niektóre tradycyjne normy, ale także wzywają Kościół do ponownego skupienia się na jego głównej misji – miłości, służbie i dawaniu nadziei światu, który tego potrzebuje. Medytując nad tymi naukami, warto przypomnieć słowa z pierwszego listu Jana 4:16. Bóg jest miłością, a kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim. Według Apokalipsy 13 oraz proroctw świętego Malachiasza istnieje obawa, że ostatni papież może być fałszywym prorokiem, który będzie służył antychrystowi i wprowadzał narody w błąd. Apostoł Paweł ostrzegał przed liderami religijnymi, którzy odwracają się od prawdy, używając zwodniczych nauk, aby przyciągać zwolenników.
Przewidział także, że potężny przywódca religijny będzie dokonywał cudów, aby odciągnąć ludzi od prawdy. Ten fałszywy lider miałby współpracować z wpływowym politykiem, który przejąłby kontrolę nad odnowionym Imperium Rzymskim w Europie. Biblia wspomina, że w czasach ostatecznych miasto położone na siedmiu wzgórzach, utożsamiane z Rzymem, zostanie zniszczone. Proroctwa świętego Malachiasza wykazują zaskakujące podobieństwa do biblijnych zapowiedzi końca świata. Zarówno w Apokalipsie, jak i w proroctwach Malachiasza Rzym, a szczególnie Watykan, odgrywa kluczową rolę w tych wydarzeniach. Historia męczenników chrześcijańskich, okrucieństwa Cesarstwa Rzymskiego oraz przepowiednie Malachiasza wskazują, że Rzym wciąż pozostaje punktem centralnym w tych wizjach. Ważne jest, aby uważnie przyglądać się tym kwestiom, ponieważ proroctwa świętego Malachiasza mogą zawierać ziarno prawdy. Ich autentyczność pozostaje kwestią otwartą, którą zweryfikuje jedynie czas. Przypomnijmy, że gdy kardynał Józef Ratzinger został wybrany na papieża Benedykta XVI w 2005 roku, wielu sądziło, że będzie on ostatnim papieżem przed powrotem Jezusa Chrystusa, lecz okazało się to błędne. Pontyfikat papieża Franciszka, podobnie jak wcześniejsze, może być krótkotrwały, przygotowując drogę dla bardziej charyzmatycznego następcy, lub długotrwały i pełen dramatów. Wiemy jednak, że w świetle historii i Pisma Świętego twierdzenie Franciszka, że jest następcą świętego Piotra i obecnym nosicielem autorytetu Chrystusa, opiera się bardziej na ludzkiej tradycji niż na Słowie Bożym. Chrześcijanie muszą zachować czujność i nie dać się zwieść fałszywym twierdzeniom, zwłaszcza w czasach, gdy religijne oszustwa nasilają się w miarę zbliżania się końca czasów. Co by się stało, gdyby Franciszek okazał się ostatnim papieżem? Tradycyjnie papieże pełnią swoje obowiązki do końca życia, oczekując na odpowiedni moment. Jednak abdykacja Benedykta XVI w 2013 roku zaskoczyła wielu. W swoim oświadczeniu Benedykt wyjaśnił, że po rozważeniu swojej sytuacji przed Bogiem doszedł do wniosku, że zaawansowany wiek uniemożliwia mu skuteczne pełnienie posługi Piotrowej. Podjął więc decyzję o rezygnacji. Obecnie, mając 87 lat, papież Franciszek nadal z oddaniem wykonuje swoje obowiązki pomimo problemów zdrowotnych, które zmuszają go do korzystania z wózka inwalidzkiego.
Intensywne tempo jego pontyfikatu, w tym liczne podróże, wywołuje spekulacje na temat możliwych zmian w przywództwie Kościoła, zwłaszcza w kontekście jego wizyty w L'Aquili, gdzie znajduje się grób świętego Celestyna Pinti, papieża, który także abdykował. Jeśli Franciszek byłby ostatnim papieżem, Kościół stanąłby przed trudnymi pytaniami o przyszłość. Sukcesja apostolska opiera się na solidnym fundamencie. To sam Jezus mianował Piotra pierwszym papieżem. Greckie słowo Petros, oznaczające skałę, odzwierciedla stabilność, na której Chrystus obiecał zbudować swój Kościół. Choć papieże, podobnie jak wszyscy ludzie, są niedoskonali, otrzymali specjalny autorytet od Boga, aby prowadzić Kościół. Jezus zapowiedział, że piekło nie przemogłoby Kościoła, co nie oznacza braku trudności czy skandali, ale obietnicę, że Kościół przetrwa próby i ostatecznie zwycięży. Historia papieska, pomimo sporadycznych kontrowersji, pozostaje dowodem na ciągłość wierności wobec Bożego planu. Z pokorą szukajmy prowadzenia Ducha Świętego we wszystkich aspektach naszego życia, zwłaszcza w zrozumieniu przekazywanych nam przesłań. Uważajcie, ponieważ nowa plaga może dotknąć ludzkiej skóry. Zapraszam was do wspólnej modlitwy. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Ześlij swojego Ducha, a odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, który pouczasz serca swoich wiernych światłem Ducha Świętego, spraw, abyśmy w tym samym Duchu dobrze oceniali wszystko i cieszyli się Jego pociechą przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, gdzie codziennie będę dzielił się proroczymi przesłaniami, które wzbogacą Wasze serca. Nie zapomnijcie podzielić się w komentarzach swoimi intencjami modlitewnymi, czy to za rodzinę, przyjaciół, zdrowie, pracę, czy inne potrzeby. Podajcie także, z jakiego kraju pochodzicie, abym mógł zobaczyć, jak daleko dociera to przesłanie. Nasza ukochana Matka Boża przypomina o potrzebie przygotowania się poprzez modlitwy, aby uzyskać ochronę i zbawienie. Pobierzcie teraz mój cyfrowy przewodnik zatytułowany Potężna Modlitwa Maryi, zawierający modlitwy na różne okazje życiowe. Kliknijcie w link w przypiętym komentarzu, aby natychmiast go pobrać.
Ilość egzemplarzy jest ograniczona, więc nie zwlekajcie, by zdobyć tę niezbędną pomoc duchową. Jest to wezwanie do czujności, modlitwy i solidarności w obliczu nadchodzących trudności. Nawet w najciemniejszych chwilach światło wiary może jaśnieć najmocniej. Dbajmy o siebie nawzajem, troszczmy się o nasze ciała jako świątynie Boże i okazujmy miłosierdzie potrzebującym. Modlitwa, szczera i pełna pokory, ma moc przynieść ukojenie i uzdrowienie. Nie pozwólcie, aby strach zgasił płomień nadziei w waszych sercach. Ufajcie Bogu i Jego nieskończonemu miłosierdziu. Módlcie się za tych, którzy cierpią, i za mądrość tych, którzy szukają rozwiązań w trudnych czasach. Każde wyzwanie jest okazją do duchowego wzrostu. Wzmacniajcie swoją wiarę i trwajcie zjednoczeni w miłości oraz solidarności. Jak matka, która troszczy się o swoje dzieci, Maryja wciąż otacza nas swoją opieką, pocieszając i przynosząc nadzieję. Przygotujcie się na nadchodzące wyzwania duchowe i fizyczne. Bądźcie czujni wobec fałszywych doktryn i utrzymujcie swoje życie w harmonii z Ewangelią. Pamiętajcie o codziennej modlitwie i lekturze Biblii, które wzmacniają duszę. W chwilach prób zachowujcie pokój w sercach i wiarę w Bożą miłość, która nigdy was nie opuści. Niech Boży pokój i światło zawsze was prowadzą. Otwórzcie swoje serca na miłość i nadzieję, pamiętając, że każda modlitwa wypowiedziana w duchu pokory dociera do niebios. Dzielcie się tym przesłaniem z bliskimi, aby razem stawić czoła trudnościom. Maryja, nasza niebieska Matka, wzywa nas do wiary, jedności i głębszego zanurzenia w miłości Bożej. Módlmy się teraz wspólnie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech pokój i Boża łaska zawsze będą z wami. Amen. Wezwani jesteście do tego, aby stać się nosicielami światła i błogosławieństwa, szerząc miłość w świecie, gdzie obojętność coraz bardziej zakorzenia się w ludzkich sercach. Przygotowanie na nadchodzące wyzwania jest kluczowe. Powinniśmy stawić im czoła z wiarą, wspierając się wzajemnie, aby nie ulec rozpaczy. Nawet gdy niebo zdaje się płonąć przed pogrążeniem w ciemności, ważne jest, aby zachować wytrwałość, uznać swoje błędy i trwać na modlitwie. Kraje dotknięte trzęsieniami ziemi, konfliktami i innymi przeciwnościami potrzebują naszych modlitw. Ochrona i zbawienie są możliwe dzięki modlitwie i zawarte są w specjalnym przewodniku duchowym. Odnajdźcie radość w codziennym czytaniu Pisma Świętego i modlitwie.
Ten e-book zawierający modlitwy na różne okazje dostępny jest w przypiętym komentarzu. Działajcie teraz, zanim będzie za późno. Bądźcie latarnią nadziei, wnosząc różnicę w życiu innych. Czuwajcie duchowo, wspierajcie się wzajemnie i z miłością stawiajcie czoła wyzwaniom, wiedząc, że nigdy nie jesteście sami. Niech błogosławieństwa Pana Jezusa Chrystusa zawsze wam towarzyszą. Zapraszam was do subskrybowania tego kanału, gdzie codziennie będę dzielił się proroczymi przesłaniami, które wzbogacą wasze serca. Nie zapomnijcie podzielić się swoimi intencjami modlitewnymi w komentarzach. Napiszcie, za kogo ostatnio się modliliście, rodzinę, przyjaciół, pracę, uzdrowienie oraz skąd pochodzicie, abyśmy mogli zobaczyć, jak daleko sięga to przesłanie.
Uwaga do wszystkich. Pilnie proszę, abyście pozostali w swoich domach i trzymali drzwi oraz okna szczelnie zamknięte. Stoimy na krawędzi nieuchronnej globalnej ciemności, której wielu jeszcze nie chce zaakceptować. Żyjemy w krytycznym momencie transformacji, gdzie wszystko, co znamy, jest na skraju drastycznych zmian. Dzisiejsze trudności to tylko początek większych wyzwań. Otrzymaliśmy już wiele znaków. Niszczycielskie trzęsienia ziemi, zatopione miasta. Ten komunikat nie jest tylko ostrzeżeniem, ale niezbędnym przewodnikiem. Aby zapewnić bezpieczeństwo wam i waszym bliskim, Najświętsza Maria Panna jest odpowiedzialna za ochronę i prowadzenie dzieci naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. To wezwanie pozostaje aktualne do końca tej wiadomości, ponieważ to, co zostanie ujawnione, jest kluczowe dla waszego losu. Nigdy wcześniej nie było tak ważne, aby światowa wspólnota zjednoczyła się w modlitwie. Siły zła nas otaczają i kluczowe jest, aby każdy z nas zrozumiał pilność dostosowania naszych działań do woli Bożej. W czasach nieposłuszeństwa i braku szacunku dla nauk naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, konsekwencje będą surowe. Anioł wykonawca Bożej woli nie zawaha się spełnić swojego zadania, chroniąc tych, których życie jest prowadzone przez świętą Matkę Marię. Nadejdzie moment, kiedy konieczne będzie pozostanie w domach, ponieważ najgęstsza ciemność, jaką ludzkość kiedykolwiek widziała, nadchodzi. Ten okres będzie próbą wiary i wytrzymałości każdego z nas. Przygotujcie się i pozostańcie zjednoczeni, bo tylko pod boskim przewodnictwem przezwyciężymy te trudne czasy. Zanim pójdziemy dalej, chcę złożyć specjalne zaproszenie do was wszystkich. Jak to jest tradycją na naszym kanale, podzielcie się z nami, skąd nas oglądacie. Zawsze jest to ekscytujące dowiedzieć się, jak daleko sięgają nasze filmy, łącząc nas z ludźmi na całym świecie. Zostawcie w komentarzach nazwę swojego miasta, kraju, a nawet specjalnego miejsca, z którego nas śledzicie.
To wspaniałe czuć tę więź i wiedzieć, że jesteśmy razem w tej podróży, niezależnie od odległości. Czekamy z niecierpliwością na wasze wiadomości i chcemy poznać was lepiej. Przygotujcie się na 3 dni ciemności i wielki globalny blackout. Te wydarzenia są bliżej niż wielu sobie wyobraża, a ich nadejście jest nieuniknione, niezależnie od konkretnych dat. Pozostańcie mocni w wierze, opierając się pokusom i ideologiom, które kwestionują wolę Bożą. Teraz jest czas na wzmocnienie swojej duchowej więzi z Jezusem i zaufanie w Bożą ochronę, bo tylko w ten sposób będziemy w stanie stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Żyjemy w kluczowym momencie. Nadchodzące zmiany radykalnie przekształcą globalny krajobraz. Wszyscy mamy obowiązek ostrzegać innych bez wahania. Nie możemy czekać na boskie interwencje, ponieważ znaki transformacji są wszędzie, w ludzkich sercach, ekstremalnych zjawiskach pogodowych i nasileniu aktywności wulkanicznej. Te zjawiska zapowiadają transcendentalną zmianę, gdzie miłość będzie katalizatorem. Proszę dzieci Najświętszej Trójcy, aby modliły się o przemianę ludzkości i narodów. Nasza Królowa i Matka, kierując się wolą Bożą, ostrzega nas z wyprzedzeniem, abyśmy mogli duchowo się przygotować. Prowadzi nas na drodze przygotowania, abyśmy mogli pozostać silni w wierze w obliczu nadchodzących wyzwań. Stawienie czoła przyszłości bez odpowiedniego duchowego wzrostu będzie jeszcze trudniejsze. Drodzy bracia i siostry, w trudnych czasach jak te zapraszam Was do odkrycia na nowo radości i mocy boskiej więzi poprzez Biblię i codzienną modlitwę. Jeśli pragniecie ponownie połączyć się z Bogiem i znaleźć pocieszenie wśród zgiełku współczesnego świata, przedstawiamy Wam wyjątkową okazję, nasz ekskluzywny e-book Obudź radość w czytaniu Biblii i codziennej modlitwie. To nie tylko zbiór stron, ale święty przewodnik, który wzmocni waszą wiarę i odnowi waszą duszę. W tych słowach odkryjecie praktyczne wskazówki, głębokie spostrzeżenia i duchową inspirację, aby pielęgnować znaczącą więź z boskością, nawet w zabieganym życiu czy w czasach duchowego zniechęcenia. Kliknijcie poniższy link i obudźcie teraz radość z zanurzenia się w Słowie Bożym i komunikacji z Nim poprzez modlitwę. Ten e-book jest cennym narzędziem do pielęgnowania waszej duchowej siły. Duchowość przynosi światło i nadzieję na każdy dzień twojej duchowej podróży. Nie przegap tej szansy, ponieważ liczba egzemplarzy jest ograniczona. Wykorzystaj tę okazję, aby wzmocnić swoją intymność z Bogiem i znaleźć pokój oraz pełnię w swoim życiu duchowym. Niech każda strona tego e-booka przypomina Ci o bezwarunkowej miłości i łasce Bożej, które są zawsze w Twoim zasięgu. Pobierz go teraz i pozwól, aby światło prawdy oraz boskiej mądrości oświetliło Twoją drogę.
W wizji objawienia Matka Boska ostrzegła o nadchodzącym globalnym blackout. Powinniśmy przygotować się z mocną modlitwą i głęboką więzią duchową, ponieważ tylko w ten sposób możemy stawić czoła trudnym czasom, które nas czekają. Przesłanie Matki Boskiej jest jasne. Przemiana jest w naszym zasięgu i nadszedł czas, aby wzmocnić się duchowo, aby sprostać nadchodzącym wyzwaniom. Słońce, nasza życzliwa gwiazda, wkrótce wyzwoli swój gniew na ziemię, a ludzkość poniesie wielkie konsekwencje. Jednak w obliczu tej nadchodzącej kosmicznej katastrofy musimy pamiętać, że nie jesteśmy sami. Miłość i ochrona naszej Królowej i niebiańskiej Matki będą naszym schronieniem w środku burzy. W tych czasach niepewności i wielkiego znaczenia historycznego groźba ciemności wisi nad światem. Przygotujcie się i bądźcie niezłomni w wierze. To moment, aby działać zdecydowanie i odważnie, odrzucając wszelką negację i wątpliwości. Globalne zmiany są już w toku, a ich skala będzie nieporównywalna. Dlatego musimy przygotować się duchowo i fizycznie na nadchodzące wyzwania. Osobista konwersja i skrucha powinny być naszymi absolutnymi priorytetami. Każda zmarnowana chwila oddala nas od łaski Bożej, czyniąc głębsze połączenie z sakrum niezbędnym. Wyznanie naszych grzechów i odnowienie naszej wiary pozwolą nam stawić czoła wyzwaniom z determinacją i nadzieją. Musimy być gotowi na 3 dni ciemności i wielki globalny blackout. Kluczowe jest, aby nasze domy były zaopatrzone w niezbędne zapasy, takie jak niepsująca się żywność i świece. Nauka podstawowych umiejętności przetrwania, takich jak oczyszczanie wody i wysyłanie sygnałów ratunkowych, może decydować o życiu i śmierci w czasach wielkiego kryzysu. Naukowcy ostrzegają przed wzmożoną aktywnością słoneczną przewidywaną na rok 2024, co może prowadzić do globalnego blackoutu komunikacyjnego. Dlatego warto być gotowym, mając świece i zapałki pod ręką. W tym krytycznym momencie historii ludzkości musimy przygotować się i zjednoczyć siły, aby stawić czoła przyszłym wyzwaniom, ufając w boską ochronę i naszą zdolność do ich pokonania razem. Należy pamiętać o gromadzeniu zapasowych baterii, nie tylko do latarek, ale także do innych niezbędnych urządzeń.